Państwa na kolejnej konferencji prasowej we Wschowie. Tak jak się umawialiśmy, co jakiś czas, miesiąc, półtora, takie konferencje będziemy organizowali dla podsumowania, powiedzmy, działalności czy to poselskiej, czy dla komentarza aktualnych wydarzeń. Pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć, to poinformować o złożeniu kolejnej interpelacji w sprawie budowy obwodnicy Wschowy. W ubiegłym roku zwracałem się do ministra wówczas infrastruktury o podjęcie działań w tym kierunku. Odpowiedź była taka, że obwodnica nie znajduje się w Narodowym Planie Budowy Dróg Krajowych na lata jedenaście piętnaście, ale jednocześnie minister informował, że w bieżącym roku będzie aktualiz- aktualizacja tego programu. Wobec powyższego zwróciłem się o wpisanie tego zadania do programu budowy dróg krajowych przy okazji aktualizacji programu w tym roku właśnie. Także na kolejne lata mam nadzieję, że to zadanie, ta inwestycja znajdzie się w programie budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące jedenaście i już późniejsze, czyli właściwie dzisiaj już mamy dwa tysiące dwanaście, czyli dwa tysiące dwanaście i lata kolejne. Oczekuję tutaj wsparcia przede wszystkim ze strony Lubuskiego Zespołu Parlamentarnego, którego co prawda członkiem z wiadomych powodów nie jestem, natomiast zespół ma popierać wszystkie ważne dla mieszkańców województwa inicjatywy. Myślę, że ta inicjatywa dla mieszkańców Wschowy jest jedną z pierwszorzędnych. W związku z powyższym od parlamentarzystów lubuskich w tej sprawie również oczekuję, oczekuję wsparcia. No i jasną rzeczą jest, że jest niezbędne tutaj również zaangażowanie samorządu Wschowy, samorządu w jakimś sensie też wojewódzkiego, dlatego że kontynuacja obwodnicy z kolei drogi wojewódzkiej jest uzależniana od realizacji budowy obwodnicy drogi krajowej numer dwanaście, czyli w tej sytuacji tutaj muszą być te działania skoordynowane. Treść interpelacji Państwu oczywiście, oczywiście przygotowałem, także proszę Mogli się z nią zapoznać. I to jest pierwsza, pierwsza sprawa. Druga sprawa, no cóż, przed posiedzeniem Sejmu, czyli na początku lipca, dowiedziałem się, tak jak Państwo się dowiedzieli, jestem zbulwersowany o zarzutach i już właściwie akcie oskarżenia, który został skierowany przeciwko skarbnikowi powiatu wschowskiego, także ta konferencja tak naprawdę to powinna się odbyć pod drzwiami starostwa, dlatego że no, to dla mnie jest rzecz zupełnie porażająca. Jeżeli akt oskarżenia wpływa przeciwko skarbnikowi o popełnienie przestępstwa i poświadczenia nieprawdy i wyłudzenia kredytu, przedstawienia sprawozdań nieprawdziwych po to, żeby uzyskać kredyt, to są po prostu czyny, które dyskwalifikują każdego księgowego. No, chcę Państwu powiedzieć, że księgowy to jest zawód zaufania publicznego. Jeżeli dyskwalifikują każdego księgowego, to tym bardziej dyskwalifikują skarbnika. I jestem zdziwiony, że ze strony władz powiatu do tej pory w tej sprawie nie zostały podjęte jakiekolwiek decyzje, tym bardziej, że to nie jest pierwsza sprawa wątpliwa. Przecież Państwo pamiętacie sytuację w zespole szkół zawodowych. osiemset tysięcy złotych wypływa w ciągu kilku lat. To nie jest tylko przecież sprawa osoby bezpośrednio odpowiedzialnej, która poniosła karę, czyli księgowej zespołu szkół zawodowych, ale to jest kwestia też nadzoru. I tutaj w tej sprawie starosta też nie podjął żadnych działań w stosunku do osoby odpowiedzialnej, odpowiedzialnej za nadzór finansowy tej, tej jednostki. I oto mamy teraz kolejną, kolejną bombę i też brak jakichkolwiek działań. Oczywiście w tym wypadku, w przypadku wpłynięcia aktu oskarżenia, czy nawet postawienia zarzutów, bo przecież to można bardzo łatwo zweryfikować na poziomie powiatu, na ile te zarzuty są wiarygodne, sprawdzając to, jakie dokumenty zostały bankowi przedstawione, i, za, i wnieść do Rady Powiatu odwołanie starosty. No taka jest po prostu procedura i taka w normalnym powiecie ze strony starosty powinna nastąpić reakcja. Dlaczego nie nastąpiła, to jest pytanie do starosty. Będę oczekiwał w tej sprawie absolutnie, absolutnie wyjaśnień. I to jest druga z tych naszych lokalnych spraw, do których no, też miałem obowiązek się odnieść. Trzecia to chciałem Państwa powiadomić o działaniach, które chcemy wspólnie z parlamentarzystami powiatu głogowskiego, wschowskiego i leszczyńskiego podjąć w sprawie reaktywacji połączenia na linii Głogów-Leszno. No to jest kolejna sprawa, która no, w sposób szczególny jest w zainteresowaniu mieszkańców Wschowy i powiatu wschowskiego i wszystkich miejscowości, które na, z tego połączenia korzystają, na tej linii są położone. Będziemy występowali w tej chwili przed uchwaleniem budżetu, czy to znaczy przed przedstawieniem założeń do budżetu na rok dwa tysiące trzynasty przez samorządy wojewódzkie lubuski, dolnośląski i wielkopolski, do tych samorządów, do marszałków tych województw, o uwzględnienie w planach finansowych środków na reaktywowanie tego połączenia, na dopłaty do biletów. No z tego względu, że no po pierwsze województwo lubuskie no jest jakby pier, pierwsze, które powinno wyasygnować na ten cel środki, bo likwidacja tej linii pasażerskiej, no bo przecież towarowe połączenia są cały czas kontynuowane, no, oznacza jakby marginalizację powiatu wschowskiego. Oznacza, że po prostu województwu lubuskiemu nie zależy na, na tym, aby powiat wschowski fun- funkcjonował jakby w organizmie województwa lubuskiego. Jest to jakby kolejne takie, takie działanie odcinające powiat wschowski od województwa. Bo przecież brak, brak takiego jednoznacznego, zdecydowanego wsparcia i protestu w przypadku likwidacji sądu wschowskiego ze strony wszystkich parlamentarzystów jest też tego jakby do, dowodem. No szczęśliwie jest tak, że na razie z sądem wschowskim sprawa jeszcze może się rozstrzygnąć pozytywnie, no nie z uwagi na działalność i protest wszystkich parlamentarzystów, w tym parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej, ale z uwagi jakby na działania P S L-u, czyli koalicjanta Platformy Obywatelskiej. Ale jeżeli chodzi o, o linię kolejową, no to po prostu jestem absolutnie zdziwiony i absolutnie też porażony tym brakiem, brakiem działań ze strony, ze strony samorządu województwa lubuskiego, ze strony marszałka. I tak jak powiedziałem, też oczekuję tutaj wsparcia zdecydowanego zespołu parlamentarnego. Mam nadzieję, że ta sprawa znajdzie, znajdzie swój pozytywny finał i najpóźniej od, od kolejnego roku ta linia zostanie reaktywowana, chociaż ja wolałbym, żeby to stało się już na jesieni z początkiem roku, roku szkolnego. I to jeżeli chodzi o sprawy lokalne. Ze spraw krajowych w sobotę odbyła się Rada Polityczna Prawa i Sprawiedliwości. Była relacjonowana. Ja tylko chciałbym przypomnieć, jakie uchwały na tej Radzie Politycznej zapadły, z tych najważniejszych, najważniejszych, czyli przede wszystkim uchwała w sprawie działań Programowych i ofensywy legislacyjnej Prawa i Sprawiedliwości na początku nowego sezonu politycznego, czyli od, od września. Tutaj jest zapowiedź, zapowiedź przedstawień, przedstawienia do Laski, Laski Marszałkowskiej pięćdziesięciu projektów ustaw w różnych dziedzinach. Z najważniejszych spraw to trzeba powiedzieć o Narodowym Funduszu Zdrowia i projekcie likwidacji tego funduszu. Oczywiście z aktualnych spraw jest przygotowywana w tej chwili przez, przez PiS, przez nasz, nasz klub parlamentarny ustawa o pracowniczych ogrodach, o rodzinnych ogrodach działkowych, dlatego że no, z uwagi na rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego tutaj parlament powinien się błyskawicznie ustosunkować do tej nowej sytuacji. Myślimy tutaj oczywiście o sytuacji na rynku pracy i tutaj działaniach, które będzie trzeba podjąć dla no, doprowadzenia do powstania nowych miejsc pracy, do takiej aktywizacji, jeśli chodzi o działanie podmiotów gospodarczych, aby te nowe miejsca pracy powstawały. Będziemy chcieli oczywiście podjąć szereg inicjatyw ustawowych na rzecz rodziny, na oczywiście kwestie rolnictwa i działalności gospodarczej. To też bardzo ważny przedmiot tej działalności legislacyjnej i tej aktywności legislacyjnej naszego klubu na początku września. To jest jedna uchwała. Druga dotyczy poparcia dla decyzji Komitetu Politycznego PiSu w sprawie wyznaczenia terminu na powrót polityków Solidarnej Polski do Prawa i Sprawiedliwości. Termin jest wyznaczony na dwudziestego siódmego lipca, czyli już niedługo upłynie. Rada Polityczna to działanie, to działanie Komitetu Politycznego poparła, podkreślając, że no najistotniejsze w tej chwili dla środowiska prawicowego i opozycji prawicowej w Polsce jest, najistotniejsza jest jedność, że właściwie tylko jako jedna formacja jesteśmy w stanie te wybory wygrać i przy obecnej ordynacji wyborczej właściwie takie rozdrobnienie to jest powrót do początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy prawica nie była w stanie rządzić z uwagi na to, że trafiała do parlamentu albo rozdrobniona, albo z uwagi na rozdrobnienie w ogóle w parlamencie nie funkcjonowała. I to jest druga z tych, z tych, drugi z tych projektów ustaw. Trzeci no jest taki typowy, intencyjny, polity-, no nawet nie polityczny, dlatego że związany z uczczeniem, z uczczeniem i oddaniem hołdu powstańcom śląskim.
powrotu Śląska do, do ojczyzny. Jest to ważna, jest to wa, ważna uchwała z uwagi też na działania, na działania obecne Ruchu Autonomii Śląska. W tej chwili do Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych wpłynął projekt ponownie, bo w poprzedniej kadencji ten projekt również był debatowany, w sprawie języka śląskiego, no, czyli po prostu rzecz, która no, przez Ruch Autonomii Śląska jest rozgrywana w sposób oczywisty pod kątem realizacji, realizacji tych zamierzeń, które są wpisane w działalność autonomistów i separatystów. Ten projekt będzie debatowany w komisji na pierwszym posiedzeniu po przerwie wakacyjnej. No i cóż, no zobaczymy, stanowisko Prawa i Sprawiedliwości na pewno będzie w tej sprawie zdecydowanie na, na nie. Natomiast dzisiaj Rada Polityczna tylko jakby zwróciła uwagę na ten fakt doniosły, doniosły w historii Rzeczypospolitej, czyli powrót, powrót Śląska do, do ojczyzny i oddaje, oddaje hołd i powstańcom śląskim, i najważniejszym przywódcom tych, tych powstań śląskich. To są takie trzy najważniejsze z uchwał, z uchwał, które zostały podjęte na posiedzeniu Rady Politycznej. Posiedzenie no, odbyło się oczywiście przed wakacjami, czyli po prostu po, po zakończeniu już można powiedzieć, bo jeszcze tylko jedno posiedzenie, posiedzenie Sejmu w przyszłym tygodniu. No już mamy wakacje parlamentarne i po prostu trwać będą one do prawie że do ostatniego tygodnia sierpnia. W ostatnim tygodniu sierpnia odbędzie się pierwsze po wakacjach posiedzenie Sejmu. I to tyle z mojej strony, proszę Państwa. Jeżeli macie Państwo pytania dotyczące innych spraw, czy tych, które poruszyłem, proszę bardzo.
A czy pan uważa, że starostwo powinno tak zareagować na to, co się stało z panią skarbnik, że zamiast na urlop e, powinna zostać zwolniona? Przed, jeszcze przed wyrokiem?
Po, u, uważam, że po prostu przede wszystkim starosta powinien w tej sprawie <clears throat> wystąpić do Rady o odwołanie, bo w tej sprawie podejmuje decyzję Rady, decyzję Rada Powiatu i po, w związku z tym, że to jest jakby powtarzający się, powtarzająca się sytuacja, bo było brak jakiejkolwiek reakcji, reakcji w sytuacji związanej z tym wyprowadzeniem osiemset tysięcy przez księgową w zespole szkół zawodowych. Natomiast tutaj no, dla każdego logicznie myślącego no, jest pytanie o to, jaki był nadzór nad zespołem szkół zawodowych i nad gospodarką finansową w tym, w tym zespole. Więc no, po prostu, po prostu tutaj powinna być reakcja zdecydowana. No, wysłanie na urlop nie jest żadnym rozwiązaniem, bo każdy pracownik ma prawo do urlopu. Jesteśmy w sezonie w tej chwili urlopowym. Natomiast dla mieszkańców to nie jest żaden sygnał, wręcz przeciwnie, no sygnał, który budzi zaniepokojenie, bo stwarza jakby wrażenie, że starosta w jakiś sposób chroni skarbnika, skarbnika powiatu, który no jest podejrzany naprawdę o ciężkie przestępstwo, bo przestępstwo zagrożone wyrokiem do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Ale w Polsce istnieje taka zasada domniemania niewinności.
Wszędzie taka, wszędzie taka zasada domniemania niewinności y, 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 obowiązuje, natomiast y, urzędnicy samorządowi, urzędnicy państwowi, y, no, szczególnie na takich stanowiskach jak skarbnik y, y, powiatu, y, no, podlegają podwyższonym standardom.
Ale jeżeli zarzuty okażą się nieprawdziwe, to co wtedy?
Zawsze starosta wtedy może wnosić o ponowne powołanie skarbnika na, na to stanowisko. Jeżeli, jeżeli dochodzi do tego rodzaju sytuacji i środowiska samorządowe do tej pory postulowały też zdecydowanie o podjęcie kroków no, w przypadku burmistrzów, wójtów, którzy byli podejrzani o popełnienie ciężkich przestępstw, o to, aby <clears throat> no, w momencie, kiedy są postawione zarzuty czy akt oskarżenia, żeby te osoby też nie mogły sprawować funkcji, no, mimo tego, że obowiązuje zasada domniemania niewinności.
A jak pan skomentuje ostatnie słowa czy tekst pana Migalskiego, który sparafrazował słowa pana Kaczyńskiego o zdradzonych o świcie?
Trudno to jest w ogóle komentować. Pan Marek Migalski tym oświadczeniem czy tym swoim wpisem na, wpisem na blogu no, kompletnie się skompromitował. To jest działanie i niegodne, i po prostu poniżej zupełnie pasa. No, rozumiem, że pan Migalski chce zaistnieć. Nie wiem, czy chce się, komu chce się przypodobać w tej chwili. Zbliżają się wybory europarlamentarne. P J N nie ma jakichkolwiek szans na to, aby wejść do Europarlamentu. Szuka widocznie pan Migalski miejsca na liście w jakiejś formacji, z której te szanse by miał.
Pan mówi, że drzwi otwarte są dla Solidarnej, Solidarnej Polski, dla P J N-u nie są otwarte.
Tak. My rozumiemy to przede wszystkim w kontekście wejścia no, poszczególnych osób z powrotem do, do PiSu. Jeżeli mówimy o Solidarnej Polsce, rzeczywiście odnosimy to do całego środowiska Solidarnej Polski, ale też do każdego z działaczy z osobna. Natomiast jeżeli chodzi o P J N, takiego apelu nie było. Natomiast w stosunku do tych, tych polityków, którzy no nie popełnili takich ciężkich grzechów przeciwko zwykłej przyzwoitości, która też przecież w polityce obowiązuje, to oczywiście też droga do PiSu jest otwarta. Dla pana Migalskiego na pewno jest zamknięta.
Jak pan skomentuje ostatnie sondaże? dwadzieścia pięć procent dla PiSu, P S L, Ruch Palikota w ogóle na granicy, S L D troszkę, troszeczkę więcej niż zwykle dziewięć procent, Platforma trzydzieści dwa procent jak zwykle.
Tak. Znaczy, no, wynik Platformy jest na pewno uzasadniony w tej chwili jeszcze z taką euforią Polaków po zakończonych mistrzostwach Europy. No, mieliśmy przez blisko miesiąc taki festiwal sportowy i wiadomo, że każda partia, która w tym momencie by rządziła, no, skorzystałaby z tego podniesionego takiego nastroju w społeczeństwie pozytywnego. Natomiast, natomiast w przypadku Prawa i Sprawiedliwości no, wzrost o pięć procent, ja myślę, że będzie to tendencja stała, że właściwie w okresie jesiennym ten wynik pomiędzy P O a Platformą jeszcze bardziej się spłaszczy, czyli będzie bardziej remisowy. Natomiast no, w przypadku Solidarnej Polski ten wynik poza jakby nie dający miejsca w parlamencie, no, okazuje się, że mamy rację, no, apelując nieustannie do kolegów, żeby do PiSu powrócili. No, w przypadku pozostałych ugrupowań, no, Sojusz Lewicy Demokratycznej prowadzi w tej chwili przed ruchem Palikota. No i widać, że po prostu te fajer, fajerwerki, jeżeli chodzi o ruch Palikota, już się wyczerpały, już się wyborcy na to nie nabierają. No i stąd taki, a nie inny wynik. No okazuje się, że po prostu oferta ruchu Palikota i zresztą głęboki kryzys, który w tej chwili ta formacja przeżywa, no odbija się też w badaniach sondażowych. W przypadku P S L-u, no cóż, te badania były przeprowadzone jeszcze przed ujawnieniem tej, tych rozmów działaczy P S L-u wysokiego szczebla, no kompromitujących w sposób oczywisty P S L, czyli na pewno to się P S L-owi nie przysłuży i kolejny wynik też nie będzie, nie będzie lepszy. Zresztą P S L, co było do przewidzenia, płaci cenę za koalicję z Platformą Obywatelską, bo niestety sytuacja na polskiej wsi i w polskim rolnictwie, wbrew temu, o czym w swoim spocie mówił Marek Sawicki, jest na pewno, na, na, naprawdę dramatyczna i brak jest w tej chwili ze strony koalicji rządzącej, a przede wszystkim P S L-u, jakichkolwiek działań, aby tę sytuację poprawić.
Ale jednak chyba w interesie PiSu jest, żeby P S L był w parlamencie, w Sejmie, bo to jest chyba jedyna partia, z którą PiS będzie mógł stworzyć koalicję.
No w interesie PiSu jest na pewno osiągnięcie takiego wyniku, aby rządzić samodzielnie, czyli w interesie PiSu jest przede wszystkim to, aby środowisko nasze zjednoczyło się przed wyborami.
Ale w Polsce jeszcze nikomu się nie udało.
Natomiast, natomiast, natomiast jeżeli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe, to niestety praktyka do tej pory pokazała, że yy, nigdy nie udało się doprowadzić do porozumienia pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością i Polskim Stronnictwem Ludowym, chociaż oczywiście ja nie zaprzeczę, że P S L mógłby być potencjalnym koalicjantem PiSu po kolejnych wyborach.
Ostatnie pytanie, jakie mam, to w sprawie in vitro. Jaka, jakie jest Pana zdanie w tej sprawie?
To znaczy, jeżeli chodzi o in vitro, z całą, z całą pewnością nie poprzemy rozwiązań proponowanych przez klub Platformy Obywatelskiej, bo najprawdopodobniej, najprawdopodobniej tą propozycją będzie projekt Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Uważamy, że można dyskutować o projekcie Gowina, ale mówię dyskutować, dlatego że nasz klub przedstawi nasze rozwiązania i w tym celu, no nasze, no, po to jest w tej chwili inicjatywa przewodniczącego klubu Mariusza Błaszczaka, Okrągłego Stołu w sprawie in vitro, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że tutaj musi być konsensus. No, to jest zbyt ważna z punktu widzenia etyki, z punktu widzenia społecznej nauki Kościoła rzecz, aby dla środowiska no, katolickiego przyjąć jakieś rozwiązanie siłowe. No, z tego też względu chcemy rozmawiać, z tego względu apel do pozostałych klubów, aby wzięły udział w tym okrągłym stole, no ale po reakcji widzimy, że pewnie z tej inicjatywy koledzy z Platformy Obywatelskiej nie, nie skorzystają.
Ja osobiście jestem przeciwnikiem metody in vitro. Są inne metody, jest metoda naprotechnologii, czyli leczenia. Praktyka pokazuje w tej chwili, że lekarze idą na skróty, znając inne metody leczenia, zalecają, zalecają in vitro, bo jest to najłatwiej w tym sensie, że, że po pierwsze, po pierwsze metoda ta jest związana oczywiście z dużymi kosztami. Te, ta metoda też dzisiaj przecież nie jest refundowana z N F Z-u, więc po prostu zarabiają na tym czy to prywatne kliniki, czy lekarze przeprowadzający te zabiegi. Natomiast oczywiście rozmawiać należy i ważne jest tutaj też stanowisko polskiego, polskiego Kościoła. Na dzisiaj, jak Państwo wiecie, na tym etapie przy, po, w tej dyskusji, w tej dyskusji wywołanej chociażby dyskusją w Platformie Obywatelskiej na temat in vitro, episkopat stanowiska jeszcze nie zajął.